Tak wiele, tak wiele pytań, a tak mało odpowiedzi. Zabija mnie wszystko, ciężkie jak powieki. Łezki, każde twoje słowo ogranicza ten tlen, a mi z dłoni kapie krew. Jeśli to jest sen, błagam, obudź mnie. Byłem taki ślepy, mała, skoro nie widziałem, że to nie to, czego chciałaś. W mojej głowie same martwe ciała. Włączam dziś komórę, słyszę krzyki, witam szyję ze sznurem. Powiedz, czemu mam chlać, czemu muszę żyć tak? Czy na tym polega świat? Moje czyny pokazują, że nie jestem sam, a cierpienia i ból górują w uczuciach. Zbyt wiele oczekują, zbyt wiele oczekują, zbyt wiele oczekują. Tak wiele pytań, tak wiele pytań, tak mało odpowiedzi. Zabija mnie wszystko, ciężkie jak powieki. Łezki, każde twoje słowo ogranicza ten tlen, a mi z dłoni kapie krew. Jeśli to jest sen, błagam, obudź mnie.